Czy kiedykolwiek czułeś, że informacje, którymi się podzieliłeś, zostały wykorzystane przeciwko tobie? A może zdałeś sobie sprawę, że niektóre osoby nie musiały wiedzieć tak wiele o twoim życiu? Prawda jest taka, że z czasem zaczynamy rozumieć, iż mądrość nie tkwi tylko w tym, co mówimy, ale przede wszystkim w tym, co decydujemy się zachować dla siebie. Dziś pokażę Ci osiem rzeczy, których według mądrości Zen mądra osoba nigdy nie ujawnia po pięćdziesiątym piątym roku życia. Na końcu zrozumiesz, jak milczenie może być najlepszą ochroną przed problemami i niepotrzebnym stresem. Zanim zaczniemy, upewnij się, że polubiłeś ten post, jeśli kochasz treści związane z mądrością. I koniecznie odpowiedz w komentarzach, czy kiedykolwiek żałowałeś, że powiedziałeś komuś za dużo? Teraz zwróć uwagę na tę historię. Niesie ze sobą cenną lekcję o tym, dlaczego nie powinniśmy otwierać swojego życia przed każdym. W pewnej spokojnej wiosce w Polsce mieszkał człowiek o imieniu Stefan, utalentowany stolarz. Był uczciwy, pracowity i znany ze swojej zdolności do zamiany surowego drewna w piękne meble. Poza umiejętnościami rzemieślniczymi miał również dobre serce. Lubił rozmawiać z mieszkańcami wioski, dzielić się swoimi historiami, pomysłami i nawet planami na przyszłość. Dla niego życie było piękniejsze, gdy się nim dzielił. Wierzył, że otwartość buduje silniejsze więzi z ludźmi wokół. Ale Stefan nie zdawał sobie sprawy, że nie wszyscy postrzegali jego dobroć w ten sam sposób. Przez wiele lat marzył o zakupie niewielkiej działki na obrzeżach wioski. Chciał stworzyć tam własny warsztat, ciche miejsce, gdzie mógłby pracować bez rozpraszaczy, a może nawet uczyć młodych adeptów sztuki stolarskiej. Przez lata oszczędzał każdy grosz, unikał zbędnych wydatków i pracował niestrudzenie. Ale pewnego dnia, w przypływie entuzjazmu, popełnił błąd, który zmienił jego życie. Podczas odpoczynku po długim dniu pracy spotkał Piotra, dawnego kolegę z dzieciństwa. Piotr również był stolarzem, ale miał inną reputację niż Stefan. Był przebiegły, zawsze szukał okazji i nie zawsze postępował uczciwie. Siedząc w cieniu wielkiego orzecha, Stefan podzielił się swoim planem. W końcu jestem bliski kupna tej działki na południe od wioski. Mam już prawie wszystkie pieniądze. W ciągu kilku tygodni będę mógł porozmawiać z właścicielem i sfinalizować zakup. To będzie wielki krok w moim życiu. Piotr uśmiechnął się dyskretnie. To niesamowite, Stefan. Zasługujesz na to miejsce. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Stefan nie zauważył, że zdradza swoje nadzieje i plany komuś, kto na to nie zasługiwał.
Kilka tygodni później, pełen radości, udał się do właściciela działki, by dokończyć zakup, ale na miejscu czekała go szokująca wiadomość. Przykro mi, Stefan, ale już sprzedałem ten teren. Ktoś przyszedł kilka dni temu i zapłacił gotówką. Nie mogłem odmówić. Serce Stefana zamarło. Zapytał, kto dokonał zakupu. I ku jego zaskoczeniu dowiedział się, że Piotr był szybszy i kupił ziemię przed nim. Poczuł się zdradzony, wściekły i rozczarowany sobą. To on sam zdradził swój plan. To on dał Piotrowi przewagę. Tej nocy nie mógł zasnąć. Cały czas myślał o tym, jak własne słowa stały się pułapką, w którą wpadł. Następnego dnia, wciąż zmartwiony, postanowił odwiedzić mistrza Kazimierza, mądrego mnicha, który mieszkał w pobliskim klasztorze. Mistrzu, zostałem oszukany, wyznał Stefan. Człowiek, któremu ufałem, zabrał mi coś, co miało być moje. Kazimierz wysłuchał go spokojnie, a potem wziął garść piasku i pozwolił mu powoli przesypać się między palcami. Stefan, co się dzieje, gdy ściskamy piasek zbyt mocno? Uciekłby nam z rąk, odpowiedział Stefan zdezorientowany. Mnich uśmiechnął się. Tak samo jest ze słowami. Im bardziej je rozrzucamy bez ostrożności, tym łatwiej wymykają się spod naszej kontroli. Stefan zrozumiał. Problemem nie był tylko Piotr. To on sam zdradził swoją strategię. Kazimierz dodał: Mądrość Zen uczy nas, by mówić tylko wtedy, gdy jest to konieczne i tylko do odpowiednich ludzi. Nie każdy, kto się do ciebie uśmiecha, chce twojego dobra. Czasem milczenie chroni lepiej niż jakiekolwiek słowa. Stefan skinął głową. Po raz pierwszy zdał sobie sprawę, że nadmierna otwartość nie była tylko aktem dobroci, ale również jego słabością. W następnych tygodniach zaczął postępować inaczej. Nie zdradzał już swoich planów przedwcześnie. Najpierw działał, potem mówił. Wkrótce pojawiła się kolejna szansa na zakup ziemi. Tym razem nie powiedział nikomu, dopóki umowa nie została podpisana. Nauczył się, że milczenie jest tarczą, a nie każdy sekret musi być ujawniony. I tak, Stefan nie tylko zdobył swój warsztat, ale również nauczył się życiowej lekcji. Zbyt wiele słów może zamknąć drzwi, zanim zdążymy przez nie przejść. Często to nie inni są naszym problemem, lecz nasz własny język. Prawdziwy mędrzec nie ukrywa wszystkiego, ale wie, co, komu i kiedy powiedzieć. W końcu nie każde ucho, które słucha, jest przyjacielem i nie każde słowo wraca do nas nieszkodliwie. Teraz oto osiem rzeczy, których mądra osoba nigdy nie ujawnia po pięćdziesiątym piątym roku życia. Numer jeden. Ile masz oszczędności?
Mówienie o pieniądzach może przyciągnąć ciekawskie spojrzenia, a nawet złe intencje. Niektórzy mogą prosić o pożyczki, inni zaczną traktować cię jak chodzący bank. Poza tym, gdy ludzie dokładnie wiedzą, ile masz, zaczynają tworzyć oczekiwania dotyczące tego, jak powinieneś wydawać swoje pieniądze. Mogą oceniać twoje wybory, proponować bezsensowne inwestycje lub nawet wzbudzać zazdrość. Mądrość polega na zachowaniu dyskrecji. Nie chodzi o ukrywanie z lęku, ale o ochronę swojego spokoju. Dzielenie się szczegółami finansowymi z niewłaściwymi osobami może prowadzić do niekomfortowych sytuacji, a nawet relacji opartych na interesach. Im mniej ludzie wiedzą o twoich finansach, tym mniejsza szansa, że ktoś spróbuje z tego skorzystać. Prawdziwa wartość bogactwa nie leży w tym, co pokazujesz innym, ale w wolności i bezpieczeństwie, jakie daje tobie i twojej rodzinie. Umiejętność oszczędzania pieniędzy jest ważna, ale umiejętność zachowania milczenia na ich temat jeszcze ważniejsza. Numer dwa. Twoje marzenia i plany. Czy kiedykolwiek opowiedziałeś komuś o swoich planach, a ta osoba od razu zaczęła wątpić lub krytykować? Dzieje się tak, ponieważ wiele osób nie rozumie twojej wizji, a co gorsza, niektórzy wręcz chcą, aby ci się nie udało. Dzielenie się swoimi celami z niewłaściwymi ludźmi może przyciągnąć negatywną energię, zazdrość i dodatkowe przeszkody. Niektórzy powiedzą, że to niemożliwe, inni wskażą trudności, których nawet nie ma, a znajdą się i tacy, którzy spróbują przywłaszczyć sobie twój pomysł. Prawda jest taka, że gdy mówimy za dużo o naszych marzeniach, dajemy innym szansę na ingerencję, zanim zdążą się one urzeczywistnić. Mądrość polega na budowaniu swoich planów w ciszy, pracując nad każdym krokiem bez potrzeby uzyskiwania aprobaty od innych. Kiedy pojawią się rezultaty, one same będą mówić za siebie. Nie musisz niczego udowadniać przed czasem. Nie marnuj energii na przekonywanie ludzi. Skup się na działaniu, a twój sukces stanie się najlepszą odpowiedzią. Numer trzy. Problemy rodzinne. Każda rodzina zmaga się z problemami, konfliktami i trudnościami, ale im bardziej je ujawniasz, tym bardziej narażasz się na oceny i plotki. To, co dla ciebie może być zwykłym zwierzeniem, dla innych staje się interesującym tematem do rozpowszechniania, problemy rodzinne. Niektóre osoby udają troskę, ale tak naprawdę są tylko ciekawe albo chcą wywołać intrygi. Poza tym rady z zewnątrz nie zawsze są pomocne, bo osoby postronne nie znają całej historii. Rozwiązywanie konfliktów wewnątrz rodziny wzmacnia relacje i zapobiega ingerencji osób trzecich.
Mądrość polega na ochronie prywatności swojej rodziny i szukaniu rozwiązań w jej wnętrzu, bez potrzeby potwierdzania swoich decyzji przez osoby, które nie żyją twoją rzeczywistością. Pamiętaj, niewielkie nieporozumienia mogą zostać wyolbrzymione i przekształcone w wielkie skandale, gdy trafią do niewłaściwych uszu. Zachowaj harmonię rodzinną, nie ujawniając spraw, które dotyczą tylko tych, którzy są ich częścią. Numer cztery. Twoje największe żale i błędy z przeszłości. Wszyscy popełniamy błędy. Każdy ma w swoim życiu decyzje, które dziś podjąłby inaczej, ale dzielenie się tymi żalami z każdym może być niebezpieczne. Niektóre osoby udają empatię, ale mogą wykorzystać te informacje przeciwko tobie w przyszłości. Inni będą cię oceniać, nie biorąc pod uwagę tego, jak bardzo się rozwinąłeś. Będą trzymać cię w przeszłości, zamiast widzieć, kim jesteś dzisiaj. Przeszłość powinna być lekcją, a nie ciężarem, który musisz nosić i ujawniać każdemu. Mądrość polega na akceptacji swoich błędów, nauce na nich i pójściu naprzód, nie tłumacząc swojej drogi przed innymi. Dojrzałość przychodzi wtedy, gdy rozumiesz, że nie jesteś nikomu nic winien, poza własnym rozwojem. Zachowanie swoich żali dla siebie nie oznacza ukrywania tego, kim jesteś, ale ochronę swojego spokoju i unikanie sytuacji, w których twoja historia może zostać przekręcona przez ludzi, którzy nie znają twojej drogi. Numer pięć. Pełna lista osób, których naprawdę nienawidzisz. Możesz nie lubić niektórych ludzi i jest to normalne. Nikt nie jest zmuszany do dogadywania się ze wszystkimi, ale otwarte mówienie o osobach, których nienawidzisz, przynosi tylko problemy. Słowa krążą, a to, co powiedziałeś w chwili wytchnienia, może dotrzeć do niewłaściwych uszu. Co więcej, negatywne opinie mogą zostać zniekształcone i wykorzystane przeciwko tobie, tworząc niepotrzebne nieporozumienia. Rozsądnie jest zachować dyskrecję i nie podsycać konfliktów, których można uniknąć. Czas uczy, że nie trzeba wszystkich lubić, ale nie trzeba też zamieniać niechęci w zdeklarowanych wrogów. Zachowywanie swoich opinii dla siebie chroni twoją reputację i pozwala uniknąć niepotrzebnego zużycia energii. Zamiast marnować energię na urazę, skup się na wzmacnianiu relacji, które naprawdę są tego warte, i podążaj swoją ścieżką, nie nosząc w sobie uraz, które tylko zakłócają twój spokój.
Numer sześć. Jeśli kiedykolwiek udawałeś chorobę, aby uniknąć zobowiązań, może się to wydawać białym kłamstwem, ale jeśli ludzie się o tym dowiedzą, mogą zacząć wątpić we wszystko, co mówisz. Drobne kłamstwa powodują pęknięcia w twojej wiarygodności, a gdy ktoś zorientuje się, że nie byłeś szczery, zacznie kwestionować każde twoje słowo. Nawet jeśli w tej chwili wydaje się to nieistotne, długoterminowy efekt może być druzgocący. Zaufanie buduje się na szczegółach, a kiedy ktoś zda sobie sprawę, że potrafisz kłamać w drobnej sprawie, może dojść do wniosku, że kłamiesz także w większych sprawach. Udawanie choroby może wydawać się łatwym sposobem na uniknięcie niechcianego zdarzenia, ale taki wybór może mieć większe konsekwencje niż się spodziewano. Ludzie wokół ciebie mogą zacząć nie ufać twoim słowom, a to, co kiedyś było tylko pretekstem, może w efekcie zaszkodzić twojej reputacji. Z biegiem czasu możesz stać się osobą, której wymówek nigdy nie traktuje się poważnie. A kiedy naprawdę potrzebujesz zrozumienia, niewielu ci uwierzy. Jeśli prawda wyjdzie na jaw, zaufanie, które budowano latami, może w jednej chwili runąć. Gdy ktoś zorientuje się, że został oszukany, pamięć o naruszeniu zaufania może pozostać na zawsze. Szacunek innych do ciebie nie zależy tylko od świetnych postaw, ale także od uczciwości w małych, codziennych sytuacjach. Ludzie, którzy są prawdomówni nawet w szczegółach, budują silniejsze relacje i wzbudzają większy szacunek. Mądrość polega na tym, aby nauczyć się mówić nie stanowczo i z szacunkiem, bez konieczności uciekania się do fałszywych wymówek. Powiedzieć, że nie możesz lub po prostu nie chcesz iść na wizytę, masz prawo. Dojrzałość przychodzi wtedy, gdy potrafimy jasno wyznaczyć granice bez konieczności wymyślania uzasadnień. Dojrzali ludzie przekraczają swoje granice i dokonują świadomych wyborów bez konieczności ukrywania się za kłamstwami. Jeśli zgłosisz chorobę, aby czegoś uniknąć, a potem zobaczą cię gdzie indziej, ludzie nie tylko zauważą sprzeczność, ale zaczną kwestionować nawet prawdy, które faktycznie mówisz. A kiedy twoje słowo traci wartość, tracisz coś o wiele cenniejszego niż zwykłe zobowiązanie – wiarygodność. Utrzymanie wiarygodności to inwestycja na całe życie, ponieważ raz utraconą może być trudno odzyskać. Zaufanie to coś, co buduje się powoli, ale można je zniszczyć w ciągu kilku sekund.
Bądź prawdomówny, nawet jeśli prawda nie jest wygodna, ponieważ uczciwość jest zawsze warta więcej niż jakiekolwiek łatwe wyjście. Życie oparte na prawdzie przynosi lekkość i pokój, natomiast życie zbudowane na kłamstwach zawsze będzie wymagało kolejnych kłamstw, aby je utrzymać. Wybierz prawdę, bo to najbezpieczniejszy fundament każdego związku. Numer siedem. Chwile, które w przeszłości sprawiały, że byłeś nieszczęśliwy. Ponowne przeżywanie starego bólu może wywołać litość lub osąd, a nie każdy ma dobre intencje, słuchając twojej historii. Niektórzy ludzie mogą wydawać się pomocni, ale w rzeczywistości żywią się jedynie słabościami innych ludzi, podczas gdy inni mogą wykorzystywać twój smutek jako formę manipulacji lub plotek. Są tacy, którzy zamiast oferować prawdziwe wsparcie, wykorzystują twoją wrażliwość, aby poczuć się lepsi lub zasiać twój ból, jak w sensacyjnej opowieści. Rozmowa o przeszłości nie zmieni tego, co się wydarzyło, ale może wzmocnić ból i uniemożliwić ci pójście do przodu. Za każdym razem, gdy ponownie przeżywasz negatywne doświadczenie, utrzymujesz je w sobie żywe. Zamiast pozwolić mu się zagoić, ponownie otwierasz rany, które powinny zostać zamknięte. Nie oznacza to, że powinniśmy ignorować nasz ból lub udawać, że go nigdy nie było, ale raczej, że powinniśmy nauczyć się przetwarzać go wewnętrznie, bez konieczności narażania go komukolwiek. Mądrość polega na zrozumieniu, że każde trudne doświadczenie służyło jako lekcja i że przeniesienie tych wspomnień do teraźniejszości tylko opóźnia twoją ewolucję. Wszyscy stawiamy czoła chwilom cierpienia, ale naszą podróż definiuje nie to, przez co przechodzimy, ale sposób, w jaki decydujemy się iść dalej. Jeśli będziesz się trzymał tego, przez co przeszedłeś, stracisz szanse, które stoją przed tobą. Życie toczy się w teraźniejszości, a ci, którzy utknęli w przeszłości, nie mogą cieszyć się teraźniejszością. Jest czas na refleksję i czas na odpuszczenie. Prawdziwy rozwój następuje wtedy, gdy nauczymy się akceptować naszą historię, nie pozwalając, aby ona nas definiowała. Szczęście nie polega na usuwaniu blizn, ale na zaakceptowaniu ich jako części podróży. Są oznaką twojego oporu, dowodem na to, że pokonałeś trudne chwile i ruszyłeś do przodu.
Tego, co już się wydarzyło, nie można zmienić, ale sposób, w jaki sobie z tym poradzisz, zależy całkowicie od ciebie. Wybranie milczenia na temat starych smutków nie oznacza zaprzeczania im, ale raczej wybranie lżejszego życia. Zamiast karmić ból słowami, zamień go w siłę poprzez naukę. Niektóre doświadczenia należy zachować wyłącznie w sobie, ponieważ dzielenie się nimi nie zawsze przyniesie ci komfort, którego szukasz. Żyj teraźniejszością z wdzięcznością i mądrością, ponieważ tam naprawdę toczy się życie. Przeszłość to już napisany rozdział i od ciebie zależy, czy chcesz kontynuować czytanie tych samych stron, czy też napisać nową historię. Numer osiem. Kłamstwa, które opowiadałeś osobom, które kochałeś. Czy to ze strachu, wstydu, czy samoobrony, wszyscy kłamiemy. Niektórzy mówili, że unikają konfliktów, inni nie ranią kogoś, a nawet chronią się przed niewygodną sytuacją. Jednak to, co zostało powiedziane w przeszłości, często nie wymaga przywoływania w teraźniejszości. Ujawnienie się i wyznanie wszystkiego może wydawać się aktem szczerości, ale w wielu przypadkach przynosi tylko więcej bólu i zniszczenia niż naprawę. Niektóre prawdy ujawnione zbyt późno niczego nie naprawiają, a jedynie otwierają rany, które mogą nigdy się nie zagoić. Pragnienie odkupienia siebie może być ogromne, ale zanim coś powiesz, musisz zadać sobie pytanie. Czy to naprawdę pomoże tej osobie, czy tylko uspokoi moje sumienie? Nie zawsze chodzi o to, co jest dobre, a co złe, ale raczej o wpływ, jaki będą miały twoje słowa. Jeśli kłamstwo należy już do przeszłości i nie ingeruje już w życie osoby oszukanej, może lepiej je tam zostawić. Czas uczy, że niektóre prawdy przynoszą lekarstwo, inne jedynie niszczą więzi, które można było zachować. Nie oznacza to, że kłamstwo jest słuszne lub że powinniśmy budować relacje oparte na kłamstwie. Ale jest duża różnica między byciem szczerym a lekkomyślnością. Mądrość polega na tym, aby wiedzieć, co naprawdę należy powiedzieć, a co z biegiem czasu straciło na znaczeniu. Zanim ujawnisz coś, co mogłoby zranić ukochaną osobę, zastanów się, czy to wyznanie przyniesie spokój, czy tylko niepotrzebne cierpienie. Cisza często chroni relacje bardziej niż niepotrzebna prawda. W życiu nie chodzi o ukrywanie tajemnic, ale o to, żeby wiedzieć, kiedy mówić, a kiedy milczeć. Nie wszystko trzeba eksponować, bo pewnych słów raz wypowiedzianych nie da się cofnąć.
Zamiast rozpamiętywać przeszłość, skup się na budowaniu prawdziwszej teraźniejszości, w której twoje czyny mówią więcej niż spóźnione wyznania. W końcu szacunek i uczucie, jakie okazujesz dzisiaj, są o wiele cenniejsze niż jakikolwiek błąd popełniony wczoraj. Cisza ma moc. Z biegiem czasu uczymy się, że nie wszystko trzeba powiedzieć. Mądrość nie polega na mówieniu więcej, ale na wiedzy, kiedy i z kim rozmawiać. Prawdziwy, mądry człowiek nie ukrywa prawdy, ale rozumie, że pewne słowa mogą stać się bronią w niewłaściwych rękach. Zachowując swoje plany, ból, a nawet swoje opinie dla siebie, możesz uniknąć wypalenia zawodowego, konfliktów i żalu. Milczenie nie jest słabością, jest strategią. Nie oznacza to zaniedbania, ale raczej inteligencję emocjonalną, aby nie otwierać drzwi do osądów, nieporozumień, a nawet zdrad. Każde wypowiedziane słowo ma wagę, a nauka mierzenia tego, czym naprawdę warto się dzielić, jest jedną z największych oznak dojrzałości. A teraz powiedz mi, który z tych punktów miał dla ciebie największy sens? Komentarz poniżej. Twoje doświadczenia mogą pomóc innym ludziom zastanowić się nad znaczeniem ciszy i dyskrecji. Jeśli dotarłeś do końca, napisz: zamknięte usta nie wpuszczą komarów. Jeśli spodobał Ci się ten film i wierzysz, że mądrość przemienia życie, zostaw lajka i udostępnij go komuś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Małe zmiany w sposobie, w jaki się komunikujemy, mogą przynieść duże zmiany w naszym życiu. Do następnego razu i pamiętaj, cisza chroni, nadmiar słów obnaża. Zostawiłem na ekranie listę filmów, które możesz obejrzeć tutaj, na kanale. Do następnego razu.